Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy sobie z Benem i Ben, ostatnio nagrywaliśmy odcinek i ludziom się spodobał, co nie? Ten odcinek z tobą. <laughs> Wiesz o tym, czy nie?
Yes.
No właśnie, ludziom się spodobał z tobą odcinek, więc ile łapek w górę mają zostawić? 1000 łapek, czy więcej?
No.
Nie, w sensie, że mniej czy więcej? <laughs> Nie wiem, co to znaczy, stary. To jest znaczy, że więcej niż 1000 łapek, czy nie? <laughs> Dobra, nie wiem, widzowie. A mają zostawić łapkę w górę po prostu? Nie rozumiem, stary. Łapka w górę mają zostawić?
No.
<laughs> Bez łapki w górę.
Yes.
No nie. Dobra, Ben, a czy mam odpalić cheaty na tej giereczce w Bedwarsach? Co ty na to? Oho, kurde, dedłem.
Yes.
Ja pierdzielę, no jest, że dedłem. Dobra, czyli muszę odpalić cheaty, stary? Ja pierdzielę, dobra widzowie, muszę odpalić sobie cheaty, więc no jest dziwnie. A czy mogę sobie obudować jakoś OP łóżko na tych cheatach, czy nie?
No.
No? O kurde, a jakoś lamersko mogę? No tak czy nie, stary? Jakoś lamersko mogę obudować te łóżko, czy nie?
No.
No, w ogóle? Kurde, to daj mi chociaż drewnem, co ty na to? Kurde, no proszę, mogę? Drewnem. Kurde, no to chociaż rudą żelaza, stary. No nie wierzę. Rudą żelaza mogę?
Yes.
O dobra, mogę obudować łóżko, ale tylko rudą żelaza. Więc widzowie, no naprawdę najdziwniejszy odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, co nie, Ben?
Yes.
A, czyli jednak łapka w górę nie musi być. Dobra, widzowie. A czy mogę sobie pójść do kogoś obok? Po co ja w ogóle to buduję? Mogę iść do tego ziomka gdzieś tam i zniszczyć łóżko komuś? Co to znaczy? Mogę zniszczyć łóżko na przykład niebieskiemu, please? Kurde, mogę zniszczyć łóżko niebieskie? Nie, niebieskiego nie ma. No to komuś tam dalej? Mogę, czy nie?
No.
No kurde, a mam się nad nimi znęcać? Nad widzami?
Yes.
Ja pierdzielę, każe mi się znęcać nad widzami? Stary, no dobra. No dobra, no to poznęcajmy się, jak nie mogę niszczyć, to mogę się znęcać. No to jak można się znęcać nad widzem? Kurde, ty jesteś jakiś naprawdę niepoważny, Ben. A czy mam mu wylać wodę na jego łóżku? Na jego tym, czy nie? A lawę? <laughs> Mam wylać lawę na Bedwarsach, czy nie? Dobra, nie, no to... A czy mam na przykład... O kurde, czy mam mu na przykład wejście zamurować, wyjście? No kurde, stary, nie wiem, co to znaczy, tak czy nie? O, Ben, dobra, naprawdę jesteś niezdecydowany. A mam mu zniszczyć łóżko? Łóżko czy mam zniszczyć?
No.
Dobra, nie, dobra, nie mogę niszczyć łóżka, okej. A stary, czy mogę go zabić? <laughs> Hoho, czyli mogę, tak?
Yes.
Dobra, mogę go zabić, czyli lawą mogę teoretycznie. <laughs> O kurde, o kurde, dobra, mogę go pozabijać sobie, widzowie. Tak pozwolił Ben i tak kazał Ben, więc widzowie, jest to naprawdę bardzo dziwne. A czy Ben, czy ziomeczek może sobie wyjść grać gdzieś? To znaczy ten szary może sobie wyjść z jego wyspy i grać tutaj?
No.
No! Czyli trzeba go uwięzić. O nie, widzowie, dobra, ale czekajcie, to w takim bądź razie jak możemy go uwięzić? Wylewając lawę. O kurde, dobra. To już jest poziomku, nie? Patrzcie, to już jest poziomku. No, naprawdę to już jest poziomku. On już będzie mieć przewalone, widzowie. Ale dajmy mu, mogę mu dać mu szansę na ucieczkę, czy nie?
Yes.
Dobra, mogę mu dać szansę na ucieczkę, czyli Ender Perły. Dajmy mu Ender 16. Nie no, nie Ender Perły, Boże, szmaragdy. Dajmy mu tyle szmaragdów, widzowie. Może mu jakoś się uda odegrać, proszę bardzo. Stary, no niby jesteś zły, ale dałeś widzom możliwość, znaczy ziomkowi możliwość ten wyjścia, więc no.
Yes.
No właśnie, no, więc jesteś git. A czy tego morskiego mam zabić? Hoho, czyli tak czy nie, stary?
No.
No, o kurde, no dobra, a czy tego zielonego mogę zepchnąć?
Yes.
Dobra, mogę go zepchnąć, czyli widzowie. O, o, o. Dobra, zanim. Ach, nie wiem, po co tak klikasz. Jeszcze raz, jeden SS. O nie, dobra, ziomeczek spadł, dobra. Ziomeczek sobie spadł. O, białe ma obudowane łóżko.
No.
Czy mogę, że tak powiem, wyjść i z rozbudowanym łóżkiem tutaj wyjść?
No.
Znaczy, nie mogę mu zniszczyć łóżka.
No.
Naprawdę, on mi nie pozwala, widzowie, niszczyć łóżek. No to każe mi cheatować, mówi, żebym cheatował, a potem mówi, że lipa, nie? Naprawdę to jest dziwne, widzowie. No dobra, czy mogę sobie w takim bądź razie na przykład go potorturować teraz znowu? <laughs> Co to znaczy, stary, mogę czy nie? To idę, to idę. Jaki ja mam kolor? Jaki ja mam kolor, widzowie? Mam czerwony. Czy mogę sobie swoje łóżko obudować, please? Lepiej? Nie wierzę, stary. Mogę obudować lepiej łóżko niż tym żelaznym czymś? Proszę, daj mi obudować łóżko. Mogę obudować łóżko?
No.
A mam zniszczyć to, co mam tutaj?
Yes.
No nie, no nie wierzę! Kurde, stary, ty jesteś niepoważny, ty mnie już wkurzasz. Naprawdę mnie już wkurzasz. Ostatni raz tą chyba gram.
Yes.
Specjalnie to robisz? Nie, no ty jesteś naprawdę niepoważny, stary. Naprawdę jesteś niepoważny. A czy mam grać dalej na game modzie? O, może tak się zapytam. Dobra, czyli mogę grać na game modzie, tak? Co to znaczy? Mogę grać na game modzie, czy nie? No, pytam się, stary.
No.
Serio, nie mogę grać na game modzie? Kurde, stary, no, a czy mogę sobie coś wziąć, co będzie mi potrzebne i po prostu grać już normalnie, ale z rzeczami, które sobie teraz wezmę szybko stąd?
No.
Please? No tak czy nie, stary? Mogę wziąć rzeczy, please?
No.
Pierdziele, nie, no pierdziele. A czy mogę sobie na przykład wziąć chociaż jumpa 1000 czy coś?
No.
Aż speeda 1000 mogę sobie wziąć?
No.
Kurde, a flya?
No.
Kurde! A mogę sobie wziąć miecz odrzut 20?
No tak czy nie? Szybko.
Yes.
Dobra, mogę sobie wziąć miecz odrzut 20, nice! Czyli mogę teraz... Kurde, stary. Jak ja teraz wyjdę stąd? Przecież jestem uwięziony na wyspie, gdzie nie mam nic. Czy mogę sobie jakoś się dobudować gdzieś tam? Podlecieć?
No.
No stary, no to ja tutaj zdechnę na środku, bo nie mam w ogóle żadnych rzeczy. Nie mam budulca w ogóle, żeby się gdzieś tepnąć, stary. Please.
No.
Śmiejesz się ze mnie. A czy mogę sobie wziąć... Kurde, no daj proszę flya chociaż, please.
No. Yes.
Dobra, dobra, dzięki za flajka, podlecę sobie, stary, no to teraz mi uratowałeś tyłek, że tak powiem. <laughs> Jak się cieszysz, ty mały, ty. <laughs> Nie mogę, widzowie, to jest creepy, że on na serio odpowiada i to serio ma logiczny sens, to mnie trochę to przeraża, szczerze.
No.
No, jak no, jak jest, mordo. Dobra, no to weźmy sobie tak, o, a mogę sobie kupić Sharpa?
No.
O kurde, kupiłem. To mam wyrzucić ten miecz, nie używać go?
No.
A, czyli mogę go używać.
Yes.
A, no to kupi... No dobra, no sorry, stary, no to sorry, spoko, sorry, sorry. No to co, zostały 3 osoby, czy mam wszystkich powybijać?
No.
No, to jest bez sensu, stary, po to są Bedwarsy, żeby wszystkich powybijać, stary. <laughs> No nie ciesz się, bo to jest serio dziwne. Ah, no właśnie, to jest serio dziwne.
Yes.
Dobra, a czy mogę tego zielonego zepchnąć, bo on tam jest gdzieś? Please. Mogę czy nie? Mogę? A, spadł sam, dobra. Dobra, no to ja sobie biorę tutaj, o, może szmaragd.
Yes.
A, teraz jest, tak? No to mogę sobie wziąć Ja pierdzielę, mogę sobie wziąć szmaragdy. To pójdę sobie może, o, a czy mogę się, no daj, stary mi proszę flya, mogę używać flya chociaż, please?
No.
Kurde, a jumpa chociaż? Please jumpa. No proszę, stary, no już trochę pograłem bez cheatów.
Yes.
No, niech będzie, dobra, niech będzie z jumpem.
Yes.
Dobra, tak.
No.
To tak czy nie? Mogę grać czy nie z jumpem?
Yes.
O, no to zarobiliście, że mogę. Dobra, z jumpem widzicie, widzowie, bardzo łatwo się gra, bo mogę sobie zrobić tak o. Wow. O kurde, tego to się nie spodziewałem. O, tak sobie mogę skakać, więc jupi, jupi. Zostały biali i morscy. Może sobie no... Gdzie są biali?
No.
Tutaj. Mogę iść białemu zniszczyć łóżko?
Yes.
Ah, dobrze, że mi pozwoliłeś, bo on mi zniszczył łóżko właśnie. Tam jest moje łóżko chyba gdzieś. Nie. Nie wiem, gdzie jest. Dobra. A ja tutaj o, do niego pójdę, dobra. <laughs> Dobry śmiech, stary, dobra. Doskoczymy?
No.
O, dobra. Zniszczymy łóżko. Nice, dobra. GG, stary, to wygrywamy to, co? <laughs> Jaki ty masz dziwny śmiech, to mnie trochę przeraża, wiesz? <laughs> Nie mogę, naprawdę, stary. A ty wiesz, że jesteś teraz bardzo popularny u mnie na kanale ogólnie? Nie wiesz tego?
Yes.
Czyli wiesz czy nie wiesz?
Nie wiesz, no dobra, no to jesteś popularny, bo nagrywam z tobą odcinek teraz, wiesz o tym? <laughs> Serio mówię, nagrywam teraz z tobą odcinek, wiesz?
Yes.
No właśnie, przywitaj się.
Yes.
Ja pierdzielę, widzę, to jest straszne, on wie, co odpowiadać. O, dobra, to jest serio dziwne. Nieraz naprawdę te gry mobilne są dziwne, bo kurde, faktycznie dobrze odpowiadają.
Yes.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, stary, lecę na tego, na morskiego. Please, nie napisał. Zniszczę mu łóżko, mogę? O kurde.
No.
Zniszczyłem mu łóżko przez przypadek. Co teraz mam zrobić?
Yes.
Coś mam zrobić. Mam zostawić go żywym?
Yes.
Dobra, mam cię zostawić żywego, morski, więc masz szczęście. Dobra, przejdziemy sobie koło niego. A białego mogę A nie ma białego.
Yes.
O nie, czyli co mam zrobić, stary? Bo już tylko on został.
Yes.
O kurde, to co mam z nim zrobić?
Yes.
No co jest? Mam dać się zabić?
Yes.
Ja mam wyrzucić wszystkie itemy z EQ? Czyli nie. Czy mam wyrzucić? Nie wiem, co to znaczy. No nie! On mi daje rzeczy, a ja muszę go i tak zabić. To ja nie mogę. A, znaczy ja muszę dać się zabić.
Yes.
Kurde.
Yes.
No właśnie wiem. Dlaczego ty taki dla mnie jesteś?
No.
A ja... A on ma łóżko? A nie, zniszczyłem mu przed chwilą. Dobra, czyli mam dać mu się zabić. Dobra, stary, zrobię to. Zrobię to tak, jak mówiłeś to przed chwilą. Zrobię to. A czy mogę zjeść sobie refa chociaż? Albo uciekać?
No.
Nie mogę uciekać?
No.
Dobra, schodzę. Dobra, zobaczymy, czy coś mi zrobi. O kurde. <laughs> Co, on nic mi...
No.
Co jest? On nic mi nie robi. Mogę go sklepać?
Yes.
Czyli mam teraz to taki oszust. On chce screenshota ze mną, czyli mogę go sklepać?
Yes.
Mogę użyć tego mieczu odrzut 20?
Yes.
Dobra, widzowie, więc to jest ostatni shot. O, sorry.
Yes.
Tum, ale poleciał! Dobra, widzowie, więc dziękuję wam ślicznie za ten odcineczek. Wygraliśmy areneczkę. Ben, pożegnaj się, elo.
Yes.
<laughs> Ja pierdzielę, to jest straszne.